Ej, wiecie gdzie iść? Wiecie, znacie tą mapę czy nie?
Ale zacząłeś nagrywać już?
Tak, tak.
Spoko.
A, fuck, FPS-y, mam miecz, mam miecz.
Nic nie ma, no to wypadałoby się...
Gdzie wy jesteście? Tu Kasperos.
Gdzie? O, jest Feldman, dobra.
Trek, gdzie jesteś?
Mam Feldmana.
Szukam was.
Czemu ty stoisz w miejscu, lol?
Jest jest treekt.
Dobra, widzę cię, widzę cię. Feldman, gdzie jesteś?
Chodźcie tutaj, za mną, widzicie mnie?
Dobra, to wypadałoby się przywitać.
No.
To cześć wszystkim, z tej strony Feldman, a dzisiaj jest ze mną treekt.
Treekt i Kacperlox.
No cześć.
Dzięki.
Mnie chyba znacie.
Chodź tutaj, chodźcie za mną, tak, ja znam tą mapę, jak moją własną matkę.
A mnie nie. Kieszeń.
<laughs> Ej lol, mi to troszeczkę Minecraft tak.
Nieźle. Powiem ci, że jest spoko.
Kurcz.
Nieźle zaczęliśmy.
No mam miecz ogólnie, więc jest dobrze. Teraz treekt. Tutaj po prawej tego domku masz to autko i tam za tym autkiem masz skrzynkę.
Autko po prawej.
W środku. A ja idę do góry po skrzynkę.
Mam autko i gdzie mam teraz iść?
A mi się woda.
Za tym autkiem po prostu gdzieś tam, musisz tam zobaczyć w środku.
Aha, no za autkiem, okej, dobra, jest.
A mi się mapa nie wrenderowała. A.
Mam parę butów.
Jest coś tam?
Znaczy dwie pary butów, bo... No dobra.
Okej, ja tutaj mam skrzynkę u góry, czekaj, co tu jest?
Gdzie?
Mam dwa miecze dla was.
Lecę, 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 lecę.
Tak, teraz powiedzcie mi, czy drewniany jest lepszy od złotego? Chyba nie, nie?
Nie.
One się chyba niczym nie różnią, tylko tym, że złoty się chyba szybciej wyczerpuje, jeśli dobrze mówię.
Nie, no, złoty jest chyba <laughs> lepszy i lepiej odstrasza.
Wow.
Chodź tutaj. Kasperox, gdzie ty jesteś? Jak...
No właśnie mi się nie chcą w czanki wczytać i stoję.
Dobrze, na spawnie.
Znaczy, nawet nie znam twojego niku, nie?
<laughs> Masz te buty, ziom.
Dawaj buty, dzięki.
Nie ma sprawy.
Dzięki. Oj! No, dostałem obrażenia, spoko.
Nie umiesz chodzić po lianach, żal.
Chodź. No to treekt, chodź. Chodź, tutaj jest skrzynka.
Ej, tutaj frajer jest.
Gdzie jest noob?
No tam koło autka.
A, autko. A, dobra.
Jest jeszcze drugi.
<laughs> Miecz.
Jest, coś mnie bije. Fuck.
Oj to. Dobra, ty. Ja też muszę zabijać. Spoko.
Sorry, ja mam swój serwer strzelecki, ale lepiej walczę na miecze.
Ja jestem dobry w PvP już teraz.
O, to jest dziwne, co tu się dzieje.
Tak, bardzo, nie zabiję jeszcze nikogo.
No bo nie miałem akurat okazji, no nie?
<laughs>
To, ale w walce mówię ogólnie. Tutaj gdzieś na ziemi jest skrzynka, teraz trzeba szukać jej.
No, spoko. No spoko, spoko, żarcia nie mam. Umrę.
O, jest skrzynka, widzę, widzę.
Jak jest żarcie, to mi daj.
O tak, kurwa.
Daj żarcie.
Masz, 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 możesz to sobie wziąć. Ja sobie zatrzymam to.
Co? Ale daj mi żarcie, miecz, jakieś jedzenie.
Ja mam tylko to dla ciebie, no.
No ej, widziałem, że jeszcze były dwa mięsa, tak?
<laughs>
Kogo ty próbujesz oszukać? <laughs> Dawaj.
Mam żelazny miecz, jest spoko.
Patrz jaki. Mam tylko to, ale widziałem, jak jeszcze dwa mięska zachował.
Okej. Chodź to.
Zobaczymy, też tak będę robił.
Chodź. Ej, kurde.
Pewnie jeszcze w kieszeni ma dwa banany.
Ej, osłaniaj mnie teraz, osłaniaj mnie, okej? Możesz mnie osłaniać?
Jest, jest, jest. Już.
Ja nie mogę, co się dzieje? Widzieliście te ustawienia, ludzie, jakie miałem, jakie ja mam
Dawaj te banany w kieszeni, widziałem.
Ja mam banana teraz koło siebie na biurku. I 4 mandarynki. Okej?
O lol.
Ej, co się...
Myślałem, że to ty. Znaczy, Boże, myślałem, że to ktoś inny.
Poczekaj, no idziemy tutaj. Ej, koksimy, koksimy, ogólnie koksimy.
Kacper... No tak, szczególnie, że przywłaszczyłeś praktycznie sobie połowę swoich... Podzieliłbyś się chociaż hełmem.
<laughs> Ej, na pewno skrzynkę.
Tu też jest skrzynka. Tutaj. Dobra, mam dwa złote jabłka i ci się nie podzielę.
Serio, masz dwa złote jabłka?
Masz, łap. Tu jestem Feld.
Ej, kurde, FPS-y.
Chodź.
No ja wiem, widzę cię. O, tu jabłko jest.
No wziąłem, bo ci rzuciłem jedno. Bo nie jestem Żydem.
Ej, ogólnie jest... <laughs> Ogólnie jestem... Mam cały komplet na sobie skórzany.
Spoko, ja mam buty, znaczy lol, jakie buty, tutaj była skrzynia.
Tam była skrzynia.
Patrz co mam i się nie podzielę.
Co? <gasps> Co ty miałeś tam?
Lol, będę Żydem, chcesz spodnie? Masz. Czekaj, gdzieś tu się szło.
Dzięki. Ej, tu gdzieś już nie ma skrzynki.
Jak nie?
Znaczy wiem, że gdzieś tu była, ale kurde, nie wiem gdzie. Ja chcę być pierwszy przy niej.
Jaki Żyd? Chcę być pierwszy, nie podzielę się z Treektem.
Tak, tak, tak.
Jaki perfid.
Bo ja nagrywam odcinek dla widzów i muszę
I muszę być Żydem. <laughs>
Ej, tam jest ziomek, tam jest typ. O kurde, czekaj. Jabłko. Ja go gonię. Ja nie będę pizdą, ja go gonię. On tam wziął itemy stąd. Chodź, dawaj, dawaj.
Ale ja jestem bardzo wysoko i idę po skrzynkę.
Dobra, ja go złapię.
No jak się tam wchodzi?
On nawet nie wie, że za nim... Cicho, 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 cicho. On nie wie, że za nim idę, on nie wie, że za nim idę. On w ten las ucieka, kurde.
Spoko, nie wiem jak tam się do tej skrzynki dostać.
Dzięki.
No jak się do tej skrzynki dostać do cholery?
Kurde, ziomuś.
Feldman w całej okazałości, nerwus, heretyk.
A, lagi, lagi. No, jest, zginął.
Gdzie ty jesteś?
Ej, gdzie jest jego klata? Ej, chyba mu klata cała.
Ej, nie żeby coś, ale ja jestem jakby tam, gdzie ty chodziłeś, tylko nie wiem gdzie jesteś.
Nie żeby coś, jestem przy tym domku z powrotem, ale już idę w tą stronę tej góry.
What, serio?
Seriously, co?
Gdzie ty poszedłeś?
Już idę do tych hangarów, idę do tych hangarów.
No spoko, poszedł sobie gdzieś tam daleko. Ja myślałem, że gdzieś koło...
Pogoniłem typa, musiałem chyba zabić kogoś tak, wiesz,
Zostawiłeś mnie na wyczerpanie.
<laughs> z drewnianym mieczem.
Złotym.
Złotym, dobra, sorry, poprawka. Tu jest skrzynka.
Jaka poprawka, nie wybaczę ci tego.
O tak, o tak. Ej, chcesz, masz czapkę czy nie?
Nie mam.
Chcesz czapkę?
Jasne.
To chodź, dam ci czapkę, tylko nie wiem, gdzie ty jesteś, gdzieś na tej górze pewnie.
Ja cię widzę, bo jesteś w złotym hełmie.
W żelaznym.
Żelaznym?
Tak.
No to widzę typa.
Gdzie?
Na tym takim domku koło hangarów.
O, serio?
Tak, jest w środku gościu, jest typ, jest typ, jest typ. Ja tam idę, ja tam idę.
Będę miał skrzynkę, ha, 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 ha.
Wygram. Jakie lagi, nie, w to nie wierzę. Jakie ja mam...
Kup nowy komputer, pozdro. Mam dużo rzeczy, nie oddam ci ich.
Jakich masz rzeczy?
Na przykład cały set żelazny, cały set żelazny plus jeszcze...
Ej, to... Kłamiesz.
Nie.
Ja chcę set. Set. Ja chcę set.
Za ile?
To dwa deksy.
Dobra. Oddam ci oddam ci...
Gin, pizdo. Ej, zabiłem go, dobra.
Dobra.
Ej, jestem dobry w survival gamesy.
Policzymy się po szkole. <laughs> Taki gimbusiarski.
Po szkole. Okej, soluwa po szkole, jest spoko.
Ej, otwórzcie się drzwi, no lagi są czy co?
No ale to nie działa te drzwi. To jest taki trolling chyba, wiesz? Tak samo było ostatnio.
Ja, ej, gdzie ty jesteś?
Musisz garażem wejść.
Ale no dobra, ale gdzie jesteś?
Ja już jestem wyszedłem z tego domku.
No nie wierzę. Wchodzę sobie do domku, bo go widzę, a ten se gdzieś lezie.
Okej, już mam lepiej FPS-y, wszystko.
Dobra, ej, Żydku.
Ej, czekaj, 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 bo zapomniałem przy ciebie wyłączyć czat.
Żydku, ej, masz.
Chcesz, chodź, dam ci czapkę.
Ambitnie, złote. Masz spodnie, dobry człowieku. <laughs>
Ja mam lepsze, mam takie same przecież, po co mi?
No tak, sorry, wymiana bezgotówkowa.
Mógłbyś swoje oddać złote. Ej, czemu ty kłamałeś, że masz żelazny set, jak nie masz żelaznego setu?
No bo tak cię trollowałem.
Tą skrzynkę już wziąłem. Chodź, chodź.
Wziąłem się, mówi.
Dobrze, ja nie znam polskiego, okej, mieszkam w Holandii, za granicą, ja nie...
A powiedz coś po holendersku.
Ik ga niet begrijpen, man. Even kijken.
Lol, jakie nie...
Kijk wat we doen, man. We gaan een filmpje maken om 12 uur s'nachts, man. Wat denk je? <laughs> Oké. <laughs> Mówiłem, coś tam tak gadają takim ADHD-owym holenderskim. Ogólnie. Ej, tutaj jeszcze nie byłem.
Czuję się zniesmaczony.
Dzięki.
<laughs>
Co to jest?
W ogóle teraz tak, list.
Zobacz, jaki mały penis tutaj jest. Chodź, chodź zobaczyć.
Nie żeby coś, ale zostało dwóch graczy do zabicia.
Chodź, zobacz, jaki tu jest mały penis.
Penis. Krzywy.
Tu jest list trzeba czy tab?
Ej, Feldman.
Tak.
Ej, weź tu skocz.
Gdzie?
No tu po skrzynkę.
No chyba ci nie.
<laughs>
Wow, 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 wow! Ej, ty! Wiesz, co się dzieje czasami, nie wiem, czy też tak się dzieje, że czasami po prostu się blokuje klawisz i idzie cały czas do przodu na przykład.
No wiem.
Tak przed chwilą mi się zrobiło, że do przodu szło.
<laughs> Lol.
Że ja trzymałem shift na szczęście, okej.
Tutaj była chyba też skrzynka.
Nie wiem, ale tam jest jakiś...
Ja tu grałem raz w sumie i nie.
Ja tutaj grałem kilka razy, ja w tej mapce jestem dobry. Chociaż tutaj jeszcze nie byłem.
Grałem raz, jestem dobry.
Z tej strony jeszcze nie byłem, bo zawsze na tamtej stronie, zawsze, bo zacząłem na tej mapce grać, właśnie na tamtej, po tamtej stronie, gdzie na początku żeśmy szli.
Czy coś, jak to się mówi.
Gdzie ty jesteś?
Dobrze, dobrze mi szło, za tobą idę.
No, ukradli mi skrzynkę.
Dzięki. Zawsze tam dobrze mi szło, ja zawsze na tą stronę szłem.
Fuck, jaki fartak. Dobra, skaczemy.
Nie.
Unavailable kill. Tak to się czyta? Unbelievable kill. Ja lol, nie potrafię tego
To jest za... Gdzie ja tu nie chcę, tu jest brzydko, tu jest gówno, ja chcę iść na...
Ale czekaj. Nie
Bo tu jeszcze nie byłem, tu się nie znam.
To się nauczysz.
Okej, dobra.
Od tego jest treekt, nauczy cię wszystkiego. Nawet jak chodzić nie chodząc. <laughs>
Umiem tylko Chuck Norris i...
Kopiąc pół obrotu potrafi tylko Chuck Norris.
Ja tam idę na górę. Zobaczcie, co tu jest.
Gdzie idziesz? Gdzie ty jesteś?
Na samą górę idę, nie? Po tych schodach.
W jakich schodach?
No schody.
Ale
O kurde! Padłem. Poczekaj, zrobię test. Klik, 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 klik. Czekaj.
gdzie ty jest?
Czekaj, czekaj, czekaj. Klik, klik, klik. <laughs> Okej.
Stary, muszę sobie dyknąć, bo mnie... Gdzie ty jesteś?
Ja jestem w tym budynku ceglanym.
Aha, dobra, to ja sobie poszedłem...
Ale już chodzę, jestem przed budynkiem ceglanym. O!
Co kłamiesz? Jak to mówiłeś, byłeś w budynku ceglanym.
No dobrze.
Kłamczuch.
Będzie by the handle.
Widzicie, kłamie was widzowie, on was wszystkich okłamał.
Tak.
Chodź.
Ale...
Winda.
Fuck. A ja widziałem poradnik.
Jeszcze ci powiem, chyba myślę, że zostało nas tylko trzech i trzeba rozwalić jednego typa.
A później będziemy się bić razem. Ja nie mam żarcia. Widzowie, widzicie, że nie mam żarcia, prawda? <laughs>
Jasne, jasne, pewnie ma teraz dwa staki tutaj mięska, cały żelazny set i pewnie go otworzę, jak będziemy mieć deathmatch.
Nie, mam jedną rybkę. <laughs> Jedną rybkę.
Treekt, cześć, mam dla ciebie... Dobra, sorry.
Ej, tutaj chodź, chodź.
Feldman, zginiesz marnie.
Co? Czemu?
Patrz na mnie. Ehe.
Tu jest skrzynka coś, nie?
Ła, kurde! Lol, biegnę sobie taki uradowany, że Feldmana widzę. A tu jakiś lader mnie goni.
Gdzie ty jesteś?
Na tym peronie takim.
Lol, ty jesteś troll, że na mnie nie poczekałeś. Ej, a co z tym Kacperowskiem? Czy jak on ma?
Uwaga!
Ja nie wiem, jaki on ma nick, człowiek.
Ała, ała, ała! Ja jebie.
Jak stąd wyszedłeś w ogóle?
Ej, weź chodź przed ten budynek z tym takim tym, co wchodziliśmy na tą wieżę.
No.
Ej, chodź do mnie szybko!
Widzę, widzę, widzę. Uratuję cię. Chodź tu, ty pizd. Pomóż mi, no co ty robisz? Ty jesteś troll.
<laughs> No sorry, musiałem zjeść jabłko.
Jaki ty...
<laughs> Sorki. Ała, zabił mnie też.
Fuck, ja nie gram, nie?
<laughs>
Posłuchajcie.
Kurde!
<laughs> Boże.
Feldman, co prawda o Feldmanie?
No dzięki. Ej, no nie, cię... Nie!
Ej, mnie też zabił.
Ej, ale ej,
Ej, w
Nie martwcie się, mnie pierwszego
zamiast mi
ogóle...
zabili.
pomóc, chociaż tego jednego hita mu zadać.
Ej, w ogóle widziałeś to, ja wziąłem sobie ze skrzynki żelazne EQ, spodnie i buty i trochę żarcia. Biegnę uradowany, że to ty, bo miałeś mieczyk żelazny i złoty hełm. Biegnę, patrzę, to jakiś label. Ekstra.
Okej, czekaj, teraz się będę żegnał.
Dobra, to pierw ty, a potem ja.
No i moi kochani, to był odcinek z Treektem i z ziomkiem, którego nie znam. Tak. I ogólnie runda jakoś tam mam nadzieję, że wyszła. Może nie wygrałem, ale zabiłem kilka typa i mieliśmy dobre itemki i było fajnie. Dzięki.
No, ogólnie ja byłem lepszy od Feldmana, tego się nie da ukryć.
Ja byłem lepszy od Treekta, jak widzieliście, miałem żelazny miecz i oczywiście pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, możecie oceniać łapkami w górę, subskrybować, dodawać do ulubionych, no i cześć, pozdrawiam, pa!
Ale ja miałem połowę, że... Subskrybujcie treekt TV. Cześć.
<laughs>